Stare miał dżinsy, starą koszulę, w dziurawych kamaszach szedł. Z odwagą w sercu, z dumą na twarzy, czy dobrze było, czy źle? Czy dobrze było, czy źle? Gdzie świat szeroki, droga daleka, pod dachem utkanym z gwiazd. Księżyc mu kumplem, głód był kolegą, tak przewędrował sto miast. Tak przewędrował sto miast. A potem odszedł, odszedł daleko, za siedem gór, siedem rzek. Jednak o Tolku piosenka zostanie, czy chcecie wierzyć, czy nie. Piosenka o Tolku, Tolku bananie, czy chcecie wierzyć, czy nie.